Before we begin,
Zanim zaczniemy, chcę, żebyście na chwilę zamknęli oczy i wyobrazili sobie, że przez ostatnie 12 miesięcy współpracowaliście z jakąś inną firmą. Świat pogrążony jest w jednym z najbardziej traumatycznych kryzysów gospodarczych od pokoleń. Ludzie wciąż martwią się o utratę pracy, lecz mimo tego niepokoju Forever Living International doświadczyło znaczącego wzrostu sprzedaży w 2009 roku. Dlaczego? Dzięki czemuś, co nazywam potęgą trójki. Witajcie, nazywam się Paul Mühlmann, jestem dyrektorem do spraw marketingu w Forever Living Products. Co mam na myśli, mówiąc o potędze trójki? Chodzi o trzy podstawowe składniki, które musi posiadać każda firma, nie tylko po to, żeby przetrwać, lecz aby się prężnie rozwijać zarówno w ciężkich czasach, jak i później. Forever opiera się na trzech filarach. Są to ludzie, produkty i obietnica. To wy jesteście ludźmi, którzy stanowią inspirację dla tego biznesu. Reprezentujecie najwartościowsze na świecie produkty dla zdrowia i urody. Uosabiacie obietnicę Forever tworzenia wartościowszego życia. Za chwilę dołączy do mnie zespół najwspanialszych ludzi, z jakimi kiedykolwiek współpracowałem. Pokażemy Wam, dlaczego Wasz biznes będzie się dynamicznie rozwijał w 2010 roku i dlaczego dzięki Waszemu przygotowaniu, determinacji i wytrwałemu wysiłkowi odniesiecie sukces tam, gdzie inni w tradycyjnym biznesie w najlepszym wypadku jakoś sobie radzą. A wszystko polega na prostocie. Pomyślcie o potędze trójki. Poznacie trzy główne powody, dla których jako networkowcy działacie w najlepszym modelu biznesowym dystrybucji produktów i troski o zdrowie na okres niepewności gospodarczej. Trzy sposoby, za pomocą których Forever tworzy dla Was jeszcze potężniejsze narzędzie do rozwoju biznesu w internecie. Zasady sukcesu, które doprowadziły do tak spektakularnego rozwoju Brazylii oraz trzy sposoby wykorzystania ich w swoim biznesie. Potęgę wyznaczania własnych, osobistych celów oraz trzy sposoby na ich osiągnięcie. Zaangażowanie Forever w fundację Forever Giving oraz trzy powody, dlaczego wpływa to na ogólny rozwój naszego biznesu. Trzy rzeczy, jakie Forever zrobiło w roku 2009, abyśmy w tym osiągnęli jeszcze większy sukces.
I wreszcie trzy cechy skutecznego lidera, tak ważne zwłaszcza w tych ciężkich czasach, które pomogą waszej firmie osiągnąć długotrwały sukces.
During tough times that will position you and your team for long-term success. Are you ready to embrace the power of three? Well, let's get started. Let's join Aidan O'Hare and Harold Green, two of the most experienced network marketers that I know, as they discuss the top 3 reasons why network marketing is the best business model for today and tomorrow's economy.
Jesteście gotowi na potęgę trójki? Zacznijmy od Aidana O'Hare i Harolda Green, dwóch najbardziej doświadczonych networkowców, jakich znam, którzy opowiedzą o trzech głównych powodach sprawiających, że marketing sieciowy to najlepszy model biznesowy na dzisiejsze i przyszłe warunki ekonomiczne. Dziękuję, Paul.
Thanks, Paul, and hello, everybody, and a very happy new year.
Witam wszystkich. Szczęśliwego nowego roku.
I'd love to spend loads of time talking to you about the exciting things that have been going on in Forever Europe this year, but we only have a few minutes, and I have a very special guest with me, a guy that's been involved in the industry for many years, and someone that has taught me a lot about the goods, the bads, and the brilliance in the network marketing industry.
Chciałbym opowiedzieć o ekscytujących rzeczach, jakie wydarzyły się w tym roku w Forever Europe, ale mamy tylko kilka minut, a jest tu ze mną gość specjalny. Człowiek od wielu lat związany z branżą, który wiele mnie nauczył o tym, co dobre, co złe i co znakomite w marketingu sieciowym.
Now, Harold, you've been around for 30 years, and I know that you've been involved in Forever for almost that long.
Harold, działasz w branży od 30 lat i od niemal tyle samo w Forever.
And I know there's many things you taught me, especially those three things that you shared with me many years ago that helped me to build my business and to really enjoy this industry, and especially in this difficult economy.
Wiele mnie nauczyłeś, a szczególnie dobrze pamiętam trzy rzeczy, którymi podzieliłeś się ze mną wiele lat temu, a które pomogły mi rozwinąć własny biznes i cieszyć się jego owocami, zwłaszcza teraz, w czasie kryzysu.
So, hey folks, this is Harold Green. And Harold, let the guys know about why you love what you do.
Przedstawiam Harolda Green. Harold, opowiedz proszę wszystkim, dlaczego uwielbiasz swoją pracę.
You know, Aiden, that's a great question, and I love to do this.
To świetne pytanie, bo naprawdę uwielbiam swoją pracę.
You know, 30 years ago, when I first joined, I had a gentleman tell me what his thoughts were on network marketing.
Kiedy 30 lat temu dołączyłem do tej branży, pewien człowiek powiedział mi, co myśli o marketingu sieciowym, a działał w tym biznesie chyba od momentu jego powstania.
He'd been in the business maybe since network began. He said, you know, Harold, he says, there's three things that make a good company in network marketing.
Otóż powiedział on, wiesz, Harold, istnieją trzy rzeczy, które składają się na dobrą spółkę.
One, you have to have good products. Two, you need a good marketing plan.
Po pierwsze, dobre produkty, po drugie, dobry plan marketingowy, po trzecie, dobra firma.
And three, you need a good company. And you know, in Forever Living Products, we don't have just good.
A my w Forever Living Products mamy nie tylko dwie, ale wszystkie trzy z wymienionych rzeczy i są one nie tylko dobre, ale świetne.
I think we have great, and not just two, we have all three of those. Our marketing plan is second to none. It isn't front-end loaded.
Mamy niezrównany plan marketingowy, osiąganie dochodów jest zrównoważone, czyli nie jest tak, że ktoś zarabia tylko na początku, a potem prowizje maleją, ani też na odwrót, kiedy to warunkiem zarobku jest przyłączenie się do firmy na samym początku.
It isn't back-end loaded. And by that I mean people who earn money in the beginning, but as they go further on, the percentages get less. Or a marketing plan that if you're not in the beginning to join and you're not at the very top, you don't make money.
W Forever Living zarabiasz pieniądze od samego początku i potem przez cały czas.
In Forever Living, you start out, you're making money, and it makes money all the way through.
Nasz program nie wymaga comiesięcznej rekwalifikacji dla zachowania stanowiska, nie tracisz swoich ludzi, ani cię oni nie wyprzedzają.
It is a program that you don't have to requalify every month to keep your position. You don't lose your people. Your people don't pass you up.
To najbardziej sprawiedliwy plan marketingowy, jaki można sobie wyobrazić.
It's as fair a marketing program as you can imagine. And the products, I tell people, they speak for themselves.
A co do produktów, to powtarzam wszystkim, że one mówią same za siebie.
Try the products, and things happen.
Wypróbujcie je, a wszystko zacznie dziać się samo.
It changes people's lives. People get better and start sharing with others the good things that happen to them.
Zmieniają one ludzkie życie, ludzie czują się lepiej i zaczynają dzielić się z innymi swoimi pozytywnymi doświadczeniami.
And of course, the company, second to none.
No i oczywiście firma, najlepsza ze wszystkich.
It has integrity. Our company is worldwide.
Jest uczciwa, ma ogólnoświatowy zasięg, działa w ponad 135 krajach.
It does business in over 135 countries. We've been in business over 30 years.
Jesteśmy na rynku już ponad 30 lat, nie mamy długów.
We're debt-free. What more could you want in a company if you're out trying to spend, wanting to spend your time, your money, your effort?
Czego więcej można chcieć od firmy, w którą chce się zaangażować, a nie chce się zmarnować swojego czasu i wysiłku?
Honestly, Aiden, if somebody is looking for a great opportunity that truly rewards them, I couldn't, in my heart, recommend anything any better than Forever Living Products.
Szczerze mówiąc, Aiden, jeśli ktoś szuka świetnej, satysfakcjonującej szansy, z całego serca polecam Forever Living.
With its integrity, with the
Ze względu na uczciwość i potencjał, To naprawdę największa szansa na świecie.
Potential impact, I think it's the greatest opportunity going.
Well, thanks a lot, Harold. And there you have it, guys.
Dziękuję Ci, Harold. Sami widzicie, po 30 latach w biznesie wciąż mówi to samo, o tym, co naszym zdaniem jest największą szansą na świecie.
30 years in the business, and he's still saying the same thing, supporting what we truly believe is the greatest opportunity in the world. So guys, you have the tools now, you have some great ideas.
Macie już narzędzia, świetne pomysły, teraz działajcie i w 2010 roku zróbcie coś znaczącego.
Now go out and do something different in 2010. We wish you the best of luck, and we look forward to seeing you somewhere around the world. Good luck and thanks.
Życzymy Wam szczęścia.
And of course, Happy New Year.
Do zobaczenia gdzieś na świecie.
Happy New Year, everyone.
Powodzenia, dziękujemy i oczywiście szczęśliwego nowego roku.